Cześć, witam wszystkich z tej strony Corangar. Zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Risen. Więc w tym odcinku będę chciał się zająć troszeczkę sklepem rybnym, bo zauważyłem, że mam misję, w której Pilus chce sprzedać swój sklep rybny. Jednak zobaczyłem, że już ten sklep komuś opchnąłem, a misja nadal jest w katalogu z misjami do wykonania. Więc sądzę, że trzeba będzie się przejść. Może najpierw się przejdziemy do tego Niko, do kolesia, który kupił ode mnie ten sklep, a potem się przejdziemy do tego Pilusa. Sądzę, że to kwestia po prostu paru ścieżek dialogowych i misja będzie wykonana. Nie, Niko niestety ze mną na razie nie będzie gadał. Sądzę, że trzeba będzie się przejść do tego Pilusa, nie wiem, Filusa, Falusa. <laughs> A, gdzie ja idę? Od kiedy ja zacząłem nagrywać? Okej, już wiem, dobra. Tak, pogadajmy z nim. Niko kupił twój sklep, no jasne, jak ja mogłem zostawić misję w połowie wykonaną?
I found someone. Nico will buy your store.
What? Is he crazy? Oh well, his craziness, my escape. Thank you for finding him. Here, I found this clam in a fish crate. Might be of use to you.
O, Małż.
Now you're fish free, what will you do now?
I'm going to Patty's. I'll get the gold from Nico on the way, and then I'm going to get very, very drunk.
Oho. Nie wiem, czy jeszcze nie trzeba porozmawiać z tym Niko. Na wszelki wypadek pójdźmy w jego stronę. I co dalej? O, on już idzie.
What?
O, jaka dziwna. Surowa gładzica. No i dobra, misja wykonana. Teraz zastanówmy się, cóż mam czynić dalej. A, w starej willi Dona ble ble ble. Co planuje Rodriguez? Tego się nie dowiem jak na razie. Nie wiem właśnie, może wy wiecie. Ale tutaj jest taka misja, co planuje Rodriguez. Sid uważa, że Rodriguez chce go zabić. Poznaj plany Rodrigueza. I rozmowa się zawsze kończy na tym, że na samym początku rozmawiam z Sidem. O, a nie gadałem z Rodriguezem? Pewnie, że gadałem z Rodriguezem. A, właśnie. Bo jeżeli ja pogadam z tym Rodriguezem, to mi się uruchomi misja dla Inkwizycji, a tego bardzo bym nie chciał. I tak się zastanawiam. No dobra, może pal licho. Jeżeli to ma pociągnąć fabułę dalej.
Ile mi zapłacisz? Może tak.
How much will you pay me?
How about 150 gold?
Dobra, przyjrzę się tym włamaniom.
Okay, I'll investigate the break-ins.
Good. Be careful, it won't be easy. Cid's tricky. It's difficult to pin anything on him, even though he always seems to know where items of value can be found.
You think he cased the houses in advance?
He may be a thief, but he's not a stupid one. He probably sent someone else to scope the houses out. If you can find out who his spy is, that'll be a good start.
Czyje domy zostały okradzione?
Whose houses were robbed?
Nelson the cartographer, Flavio the fur dealer, and Baxter the bookkeeper. You should talk to each of them.
Tak, porozmawiajmy z nimi.
Their statements could be the key to bringing Cid to justice.
Wiem, gdzie ich znajdę. Może na samym początku z tym Baxterem.
About the break-in.
Co właściwie zostało skradzione?
What was stolen?
What else? Gold, of course. The gold belongs to the Order. Now it's gone.
How much gold was taken?
All of it. I don't know exactly how much. I was just about to do the accounts when I noticed the theft.
Who was in the house on the day of the break-in?
Well, Doyle tried to sell me fish, but I don't like fish, so he left.
Doyle.
That fatto Vasily brought beer. I paid for that, traded him a few pieces of meat. And of course, Mo was here a few times, but that isn't unusual. He works here after all.
Aha. Czyli musimy się pobawić w Sherlocka Holmesa i dowiedzieć się, któż okrada domy. Mo, wiesz co? Wiesz coś? Mówi mi o farmerach, którzy tu przychodzą i stają się trochę wkurzeni. Słyszałeś coś o włamaniach w mieście?
Heard anything about the break-ins?
You think because I do deliveries I'm in on them? I don't care about valuables. I care about music, beer, and keeping out of trouble.
Sounds idyllic.
A to co to jest? Mówi mi o farmerach, którzy przychodzą i stają się trochę wkurzeni. A, tu chodzi o te krowy, pewnie.
Dargle told me about the farmers that come here, that they can get a little annoyed.
Zarzynane.
They kick up a mighty fuss too. But what can we do? We have orders to slaughter the cows. I usually try to stay out of it.
Okej, czyli Mo nam nic takiego nie powiedział. Jezu, myślałem, że to jakiś człowiek stoi pod ścianą, a to kawał świni.
Keep your hands where I can see them.
Okej. <clears throat> Nic. Nic ciekawego.
What do you want here?
Tam też nic nie ma. Dobra, przejdźmy się teraz do tego kartografa całego. Wiem, że jeszcze trzeba porozmawiać z Wasylem, tym grubasem. A, gdzie ja idę? Chociaż w sumie może tu coś będzie.
Petty. Jest coś do pomówienia?
About your father.
Nic ciekawego. Wasyl, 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 Wasyl. Widziano cię w domu, który został obrabowany.
You were seen in a house that was burgled.
I deliver beer to a lot of houses. I'm seen everywhere.
True enough.
A, to mnie zdefił. A może ty coś wiesz?
Stop bothering me.
A, milczysz. Milczysz. Niedobrze. A Philus? Szukam Doleja. O, faktycznie. Musimy z tym Dolejem pogadać.
I'm looking for Doyle.
Doyle.
Doyle? I haven't seen him in a long time. Used to be a good customer of mine. Well, he bought fish from me more than once. That's good in my book. But maybe you could jog my memory, eh?
Where is Doyle?
I last heard he'd taken quarters with Costa. But since then he hasn't been seen in the gutters. Maybe he's gone into hiding for some reason. Lots of strange goings on around here.
Aha, czyli on mieszkał u Kostara. U Kostara. Nie wiem, czy mnie pamięć nie myli, ale Kostar to chyba ten koleś, który jest w rynsztokach i prowadzi ten mały hotelik, co tak wyłudza pieniądze od wszystkich dookoła. A Doyle to chyba jest ten jego goryl, pseudogoryl. Tak, widzicie, jak mam dobrą pamięć? O, jednak nie aż tak dobro. To jest Fuller.
Can't help you, I'm afraid.
Gdzie masz Kostara? Znaczy tfu, Doyla, Kostar. Gdzie go masz? A, też nic mi nie powiesz.
Keep your paws to yourself.
Doyle, Doyle, Doyle. Where is fucking Doyle? Może siedzi tu. Tu coś jest. Arno i Doyle jest. Najpierw pogadajmy z tym.
Leave me be.
I z tym. A teraz z tym.
Just let me sleep.
Ha, coś czuję, że rozmowa z nim mi bardzo dużo da.
What do you want here?
I could ask you the same thing.
I sleep here. Nothing wrong with that, is there, mate?
Widziano cię w domu, do którego dokonano włamania, motherfucker.
You were seen in a house that was burgled.
I sell fish door to door. I spend time in people's houses.
If you say so.
Ha, fuck. No nie po to lazłem przez pół miasta, żeby usłyszeć. No faktycznie. Jeny. Ach. Bano, takie są uroki śledztwa.
Także to tak, może pogadajmy jeszcze z tym głównym oskarżonym, czyli z Sidem. Rodriguez sądzi, że wykorzystujesz szpiega.
Rodriguez thinks you're using a spy to check out potential houses.
O, misję wykonałem.
Does he?
Do you have a spy?
What do you think?
Who is it?
No, of course I don't. Why would I? But if you find a spy, talk to me before you talk to Rodriguez. Maybe no one needs to get in trouble.
No i co? I przecież misja nie jest wykonana.
I'm sure you've got things. What do you want?
Rodriguez chce, byś przyjął się, bla bla bla. Uwaga, że Sid, ha, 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 ha. Nie gadałem jeszcze z kartografem Nelsonem, sprzedawcem Flavio i z Baxterem gadałem. Czyli jeszcze z Nelsonem i z Flavio. Cholera, zapomniałem, gdzie jest ten Flavio. Baxter, Doyle, Rodriguez. Dobra, na samym początku pogadajmy z kartografem. Słyszałem, że miałeś włamanie.
I heard you had a break-in.
Co skradziono?
What was stolen?
A ring. A valuable one. I received it from Commandant Carlos personally, in return for a map of the island.
Who was here on the day of the break-in?
A few people. Mo from the slaughterhouse brought me a delivery of meat.
Anyone else?
The labourer, Doyle, sold me fish. And Pavel, one of Flavio's men, he sold me a couple of wolf pelts.
Znajdę ten pierścień, nie bój się.
I'll find your ring.
I would be very grateful.
Okej, więc pogadajmy teraz z Flavio i jeszcze ten kartograf podsunął nam pomysł, że jeden z ludzi Flavio, czyli Paweł, może być w to zamieszany. Ale na samym początku pogadajmy z Flavio. O, a to co? Mistrz Belszur rozdaje mięso.
Master Belschwur has the meat. He's handing it out.
Wonderful. Here, take these potions. Life here is very dangerous. We all need any help we can get.
Ha.
About the break-in.
Co skradziono?
What was stolen?
Ah, my hides. If that hadn't have happened, I would have been able to carry on my business. Oh, I should have listened to my father and gone to sea. That would have saved me a lot of trouble.
Kto był tu w dniu włamania?
Who was here on the day of the break-in?
Just the usual day laborers who wanted to push their wares off on me. <sighs> Like I have any gold left.
Ale kto?
Anyone else?
Pavel was here the whole day. After all, he works for me.
A.
And Vasily wanted to sell me beer from the tavern. And then there was Doyle. He wanted to sell fish, but I sent him away.
Z Doylem i Wasylem gadałem.
That was all.
Jeszcze muszę przepytać tego Pawła całego.
I'm keeping an eye on you.
Ty jesteś Paweł? Ty jesteś Paweł. Ej, ej, ej! Gdzie z tą skrzynią lecisz? Zaczekaj. Widziano cię w jednym z okradzionych domów.
You were seen in one of the houses that was burgled.
Co masz w tej skrzyni, w tej beczce?
Actually, I've been in more than one. That doesn't make me a thief, though.
We'll see.
A.
What do you want?
Czyli ten typek jest u mnie na pierwszym miejscu wśród podejrzanych. Pogadajmy sobie z Belszurem. Ha, myślałem, że można mu powiedzieć o tym. No to w każdym razie pogadajmy sobie z Sidem. A Niko? Szukam Doyla. Wiem, gdzie jest Doyle,
Who? He deals. Well, he doesn't.
ale przelećmy sobie tą kwestię. Tak, więc sądzę, że jeszcze pogadajmy sobie z Sidem, o ile można. Znalazłem twojego szpiega! No. Kurczę, to już muszę kończyć odcinek, a misja tak mi fajnie szybko idzie. Wiecie co? Może ja tak szybko skończę odcinek, zabiorę się za kręcenie kolejnego. I się z wami żegnam. Także trzymajcie się, czekajcie na kolejne odcinki i do zobaczenia. Cześć!